You know when you give your love away, it opens your heart, everything is new, and you know.
Na tak zadane pytanie odpowiedź może być tylko jedna. Skrzyżowanie z ruchem okrężnym. W naszym ustawodawstwie prawnym dotyczącym ruchu drogowego nie ma pojęcia takiego jak rondo. Faktem decydującym o tym, że zbliżamy się do skrzyżowania z ruchem okrężnym, jest znak nakazu ruch okrężny, który to nakazuje nam kierunek objeżdżania punktu centralnego, takiego jak wyspa, plac lub inna budowla, skrzyżowania z ruchem okrężnym. Znak ten stosuje się przed skrzyżowaniem dróg w celu wskazania kierującym, że ruch odbywa się dookoła wyspy lub innego jakiegoś obiektu w kierunku wskazanym na znaku. Trzeba również tutaj zaznaczyć, że tego znaku nie umieszcza się przed takim skrzyżowaniem z ruchem dookoła wyspy lub innego obiektu, kiedy jednej z dróg przyznano pierwszeństwo przejazdu. Skrzyżowanie z ruchem okrężnym w stosunku do innych skrzyżowań o podobnej budowie różni się tylko tym, że na każdym wjeździe na takie skrzyżowanie muszą być ustawione jednakowe znaki, co oznacza, że każdy wjeżdżający na to skrzyżowanie widzi takie same znaki, jakie myśmy widzieli w czasie wjeżdżania na to skrzyżowanie. Jeżeli przed skrzyżowaniem z ruchem okrężnym ustawiony jest tylko sam znak nakazu, w którego definicji nie ma nic dotyczącego pierwszeństwa przejazdu, na takim skrzyżowaniu z ruchem okrężnym bezgranicznie o pierwszeństwie przejazdu będzie decydować zasada pierwszeństwa z prawej strony. I dlatego, jak widzimy, pojazd znajdujący się na skrzyżowaniu z ruchem okrężnym udziela pierwszeństwa pojazdowi chcącemu wjechać na to skrzyżowanie, jak i również oba tramwaje mają pierwszeństwo, gdyż właśnie pojazdów szynowych zasada pierwszeństwa z prawej strony nie dotyczy.
Inaczej wygląda kwestia pierwszeństwa przejazdu na skrzyżowaniu z ruchem okrężnym, przed którym ustawiony jest znak nakazu wraz ze znakiem ustąp pierwszeństwa, ewentualnie ze znakiem stop. Zgodnie z zasadą, że każdy kierujący pojazdem ma ustawione takie same znaki, jakie myśmy mieli, a więc widzi każdy kierujący wjeżdżający na to skrzyżowanie znak ustąp pierwszeństwa lub ewentualnie znak stop, nie wyłączając tego pojazdu szynowego. A więc jeżeli nawet z prawej strony by nadjeżdżał pojazd szynowy, musi nam udzielić pierwszeństwa z uwagi na to, że wjeżdżając ma ustąp pierwszeństwa przejazdu. Natomiast pojazd szynowy nadjeżdżający z lewej strony, między nami a nim ewentualnie rozstrzygałaby reguła prawej strony, która właśnie tego pojazdu szynowego nie dotyczy i dlatego miałby on pierwszeństwo przejazdu. Wiele kontrowersji, nawet więcej chyba niż udzielanie pierwszeństwa przejazdu, budzi używanie kierunkowskazów przed, jak i na samym skrzyżowaniu z ruchem okrężnym. Te płyty DVD powstały z myślą o takich osobach jak Ty i mają pomóc w pokonywaniu problemów znajomości przepisów ruchu drogowego, problemów technicznych opanowania samochodu i trudności w podejmowaniu decyzji na drodze. Jak zdecydowałeś się nabyć płyty? Napisz. Adres e-mailowy widzisz na ekranie. Podam warunki i wyślę na wskazany adres. Opierając się na interpretacji otrzymanej na mój osobisty adres od Ministerstwa Transportu, Departamentu Transportu Drogowego, jak i również Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, postaram się tą kwestię naświetlić i wyjaśnić. Zarówno Departament Transportu Drogowego, jak i Krajowa Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego jednoznacznie odniosły się do problematyki sygnalizowania zmiany kierunku ruchu i pasa ruchu przed i na skrzyżowaniu z ruchem okrężnym i oceniło, cytuję: Wykonywanie poszczególnych manewrów, zmiany kierunku jazdy i pasa ruchu podczas przejazdu przez skrzyżowanie z ruchem okrężnym wymaga od kierującego pojazdem respektowania łącznie wszystkich zasad, oczywiście zależnych od organizacji ruchu na takim skrzyżowaniu z ruchem okrężnym, zarówno ogólnych zawartych w artykule 16, jak i szczególnych określonych w artykule 22 i artykule 25 Prawa o ruchu drogowym. Co by oznaczało, że przed skrzyżowaniem z ruchem okrężnym, jak i również na nim, wszystkie zasady dotyczące zmiany kierunku ruchu i zmiany pasa ruchu stosujemy takie same jak na każdym innym skrzyżowaniu o podobnej budowie technicznej. Jeżeli pojazd jest wyposażony w kierunkowskazy, to kierujący takim pojazdem ma obowiązek sygnalizowania zamiaru zmiany pasa ruchu lub kierunku ruchu, to znaczy skręt w prawo, skręt w lewo i zawracania, zawczasu i wyraźnie. To znaczy sygnalizowanie powinno odbywać się przez taki czas, aby zamiar był dla innych uczestników ruchu zarówno czytelny, jak i oczywisty. Z tego wynika, że przed skrzyżowaniem z ruchem okrężnym, jak i przed każdym innym skrzyżowaniem o podobnej budowie mamy obowiązek zasygnalizować kierunkowskazem, w którą stronę na tym skrzyżowaniu będziemy się poruszać. Jeżeli będziemy skręcać w prawo, włączamy prawy kierunkowskaz. Jeżeli będziemy mieć zamiar skręcić w lewo, włączamy lewy kierunkowskaz. Jeżeli będziemy mieć zamiar jechać prosto na tym skrzyżowaniu, nie włączamy żadnego kierunkowskazu. Kwestia wyjeżdżania z takiego skrzyżowania z ruchem okrężnym. Jeżeli opuszczamy takie skrzyżowanie, wyjeżdżamy z niego i wyraźnie zmieniamy kierunek w prawo, mamy obowiązek zasygnalizowania, wyjeżdżając z takiego skrzyżowania, włączyć prawy kierunkowskaz. Ale należy pamiętać, że jeżeli wyjeżdżamy w prawo, mamy obowiązek utrzymać tor jazdy przy prawej krawędzi tego skrzyżowania, chyba że znaki poziome lub pionowe wskazują inaczej, jak za chwilę zobaczymy na tym skrzyżowaniu. Natomiast jeżeli wyjeżdżamy z takiego skrzyżowania, opuszczamy go i wyjeżdżamy na wprost, to żadnego kierunkowskazu nie mamy obowiązku włączać i ponieważ jazda na wprost dozwolona jest z każdego pasa ruchu, możemy to zrobić ewentualnie z prawego lub z tego bardziej wewnętrznego pasa ruchu. To oznakowanie kierunki na pasach ruchu wskazuje, że opuszczając to skrzyżowanie wyjeżdżamy jadąc na wprost i możemy tą jazdę na wprost wyjeżdżając z tego skrzyżowania wykonać zarówno z prawego pasa ruchu, jak i z tego bardziej wewnętrznego pasa ruchu. Natomiast jeżeli byśmy na tym skrzyżowaniu wykonywali manewr zawracania, to znaczy dalej jechali w lewo, musimy obowiązkowo utrzymywać tor jazdy na tym pasie ruchu wewnętrznym. Oczywiście wyjeżdżając z tego skrzyżowania, zgodnie z oznakowaniem pionowym, utrzymuję jazdę na wprost i żadnego kierunkowskazu nie włączam. Reasumując to wszystko, takie pojęcia jak, że pojazdy na rondzie mają pierwszeństwo przed pojazdami, które do tego ronda się zbliżają, lub że kierujący przed rondem zwalniani są z obowiązku sygnalizowania kierunkowskazem zmiany kierunku ruchu, lub że opuszczając rondo mamy obowiązek włączyć zawsze prawy kierunkowskaz, są nieuprawnione bez względu na to, czy te stwierdzenia dokonuje organ kontrolujący, czy instruktor prowadzący naukę jazdy, czy egzaminator, który jest przedstawicielem wojewódzkich ośrodków ruchu drogowego. Takie twierdzenia, jak przed chwileczką przytoczyłem, obowiązywały w kodeksie drogowym do 1984 roku. Po tym okresie zostały zmienione i nie znalazły zapisów w obecnym prawie o ruchu drogowym. Dziękuję za poświęconą uwagę.